Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
W piątek w siedzibie Polskiego Związku Piłki Nożnej rozlosowano pary 1/4 finału Pucharu Polski. Lech trafił na wymagającego przeciwnika Pogoń Szczecin, szóstą drużynę Ekstraklasy. W tym sezonie w rozgrywkach ligowych Kolejorz w pojedynku z drużyną z Pomorza doznał sromotnej porażki, przegrywając 0-5. Stężenie pyłu PM10 w poznańskim powietrzu przekroczyło dobowy dopuszczalny poziom, dlatego władze miasta wydały zakaz używania kominków opalanych drewnem, pieców kaflowych oraz kotłów węglowych niespełniających wymagań ekoprojektu. Poznaniacy przygotowują się do świąt i liczą wydatki. Ceny detaliczne karpia w Poznaniu w tym roku utrzymują się w przedziale od 25 do 30 zł za kilogram. Jednak warto zauważyć, że za bardziej pożądane części karpia, takie jak płaty, przyjdzie nam zapłacić nawet około 45 zł za kilogram.